Pogadajmy. Pogadajmy, słuchajcie, jak to się wydarzyło, gdzie byłem przez 4 miesiące, co się w ogóle ze mną działo przez te 4 miesiące. Przez cały wczorajszy dzień zastanawiałem się tak naprawdę, co powiedzieć. Co się działo przez 4 miesiące, kiedy byłem, kiedy streamowałem sobie przez tam ileś tam tygodni z rzędu regularnie i po pewnym czasie gdzieś mi to unikło, zniknęło i po prostu pyk. W jednym dniu byłem, w jednym drugim nie byłem i potem nie było mnie przez tak długi czas. I pojawiam się dzisiaj. Zacznijmy od tego, co się ze mną działo, gdzie byłem od tak naprawdę tych 4 miesięcy, czyli praktycznie od początku, nie, przepraszam, to był koniec jakoś połowa marca, coś takiego, koniec marca, koniec sierpnia. Po prostu przestałem, wracałem do domu, przestałem mieć takie w ogóle taką ochotę, żeby robić tego streama dalej, żeby w ogóle streamować, bo robiłem ten stream przez 2 tygodnie i jedna rzecz, która mnie bolała, to było to, że na streamie siedziało 2 osoby, czasami 3 osoby i to byli jedynie sami moderatorzy, którzy sobie gdzieś tam pisali, ale spokojnie, ja wiem, że wszystko nie idzie od razu i to wymaga czasu. Tylko że wiecie, gadanie samemu do siebie, samemu do ściany i siedzenie przez 2,5 godziny streama praktycznie na streamie cicho, nic się praktycznie nie odzywając. Wiadomo, no były tam jakieś klipy, że czasami jakieś fajne akcje były i w ogóle. No ale inaczej jest to, jak można sobie tam pogadać czasami z kimś i w ogóle. No i straciłem taką motywację do dalszego jakby streamowania, robienia streamów i w tamtym momencie powiedziałem sobie, że pas. Zrobiłem tego towarzysza, mówię, wbiję tego towarzysza i tak, emotki stały w miejscu, praktycznie zasuwam, emotki również stały w miejscu. Nic ja z tym tak naprawdę totalnie nie robiłem. Ale dzisiaj przychodzę z takim zamiarem, żeby to zmienić. Żeby to zmienić. Mianowicie chciałem dodać sobie mniej więcej harmonogram, kiedy, które dni będę mógł robić z tego streama, żeby po prostu te streamy odbywały się co najmniej 2-3 dni w tygodniu regularnie. Streamy planuję robić teraz co najmniej regularnie, zrobić sobie harmonogram, spokojnie sobie posiedzieć, ustalić nad tym, kiedy, które dni będę mógł robić tego streama, jak te streamy mógłbym przeprowadzać. I naprawdę chciałbym to robić. I już naprawdę nie zważając na to, ile może być na tym streamie osób. Czasami wiadomo, stream może być odwołany, może mi coś wypaść, czasami streama może nie być, to jest sprawa raczej normalna. Czasami codziennie, czasami co parę dni. No ale naprawdę staram się to zmienić i chciałbym to zmienić, żeby wyszło po prostu najlepiej. Po prostu wyszło to dobrze dla mnie i wyszło to dobrze dla was, żebyście wy też mieli tam streama. Wiadomo, te streamy nie będą najlepsze, ale cały czas naprawdę się staram, żeby te streamy były fajnie, fajnie to po prostu wyglądało. Próbuję tam zdobywać nowe osiągnięcia, dzięki czemu na przykład mogę właśnie, możecie zasubskrybować mnie teraz na Twitchu. No ale powiedzcie mi, co to za subskrypcja, gdzie dajecie komuś suba i za tego suba nie ma tak naprawdę nic, bo nawet nie ma emotki, którą można byłoby uzyskać podczas pisania, tak? No, trochę słabo to trochę wygląda i w międzyczasie na przykład właśnie też dzisiaj dosłownie przed streamem, może nie tak dosłownie, ale parę godzinkę, może dwie godzinki też tam próbowałem sobie zrobić fajne jakieś tam emotki. No i coś tam nie coś mi wyszło. I mniej więcej coś tam próbowałem wykminić i coś tam mi się udało zrobić, wykminić i faktycznie coś tam mi się udało zrobić. Emotka za pierwszy miesiąc to jest bazowa emotka, czyli za pierwszy miesiąc jest to po prostu zwykły pickaxe. Taki zwykły pickaxe, który przekazuje takiego bambola typowego, nie? Drugi tier to jest taki, był taki łom, kiedyś w Fortnite można było to wbić, była taki limitowany tryb, gdzie można było właśnie sobie tego za wyzwania, można było sobie taki łom zdobyć. Żniwiarza za trzeci miesiąc, za szósty, za dziewiąty nie dodawałem, bo stwierdziłem, że to jest dla mnie troszeczkę bez sensu już. No i za rok jest taki serio rare pickaxe, czyli Minty. Emotki będą jeszcze powprowadzane, wiadomo, te emotki trzeba też fajnie jakoś obmyślić plan, jakie emotki można dodać, żeby też fajnie się z tych emotek korzystało, a nie były takie typowo twitchowskie emotki. Na przykład, to tak podaję taki przykład, nie? Przepraszam, że tych streamów nie było. Staram się naprawdę, żeby zrobić taki harmonogram, serio, żeby powstał harmonogram w końcu streamów, bo harmonogram streamów powstaje od naprawdę u mnie na kanale od x czasu. Naprawdę nie mogę powiedzieć dosłownie kiedy, bo nie pamiętam po prostu tego, kiedy zaczęło to powstawać. Teraz od grudnia, już nawet od nowego roku, mówię, może jutro, może w niedzielę, po prostu chcę nad tym chwilę usiąść i zastanowić się, które dni teraz mógłbym sobie tego streama zrobić. Na razie zrobię sobie taką rozpiskę na tydzień, później może zrobię na dwa, żeby chociaż ten stream dwa razy w tygodniu się odbył. 2, 3 razy w tygodniu, żeby się odbył. Wiadomo, że to nie będzie codziennie, no bo też nie każdy może mieć czas codziennie, ani ochotę, ani chęci, a bez sensu jest robić streama, do którego po prostu człowiek będzie musiał się zmuszać. Dlatego mówię, z całego serca chciałem was naprawdę przeprosić za te streamy, że naprawdę nie było ich regularnie. Swoich takich marzeń, takich życiowych, żeby po prostu odpalić sobie streama i posiedzieć z wami wszystkimi na czacie i nawet tak jak teraz posiedzieć po prostu z kamerką, z telefonu, posiedzieć sobie i po prostu z wami sobie pogadać. Ale to byłoby na tyle. No i mam nadzieję, że w najbliższym czasie też się będziemy widzieć. Na razie nie powiem wam kiedy dokładnie. Może to być jutro, może to być pojutrze, może to być dopiero w przyszłym tygodniu. W razie czego to mówię, na Twitchu można sobie wejść taki oto na moim kanale.
W taki harmonogram. I w taki harmonogram można sobie zobaczyć, kiedy ten stream był, kiedy te streamy dopiero są zaplanowane, więc jeżeli będę wiedział, że w ten dzień będę mógł zrobić streama, to po prostu w tym harmonogramie się to pojawi, tak? Ale najprawdopodobniej będzie to niedziela 3 grudnia. Także no, tyle. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Teraz przełączamy się.